jedenastego czerwca odbyły się pierwsze konsultacje gospodarczo-handlowe pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi w Londynie. To niezwykle ważne rozmowy, ponieważ mówimy o dwóch największych gospodarkach na świecie, które aktualnie wygląda na to, że są na kursie kolizyjnym. Wicepremier Chin He Lifeng obecny na tych rozmowach podkreślał znaczenie konsensusu w globalnym łańcuchu dostaw. Scott Bessent, reprezentujący Stany Zjednoczone, również sygnalizuje gotowość do ustępstw, ale mocno zachowawczo. Na stole leżą karty ze strony Chin, dostęp do ziem rzadkich, ze strony Stanów Zjednoczonych najnowocześniejsza technika związana z mikroprocesorami. Warto przypomnieć tutaj rozmowy administracji Donalda Trumpa z Unią Europejską, na którą również Stany Zjednoczone nakładają cła. Unia Europejska zwraca uwagę, że podejście Chin, czyli stabilna współpraca, a nie atakowanie się cłami, wydaje się dużo rozsądniejszym podejściem. Same konsultacje gospodarczo-handlowe w Londynie skończyły się cichym porozumieniem, nie mamy żadnych podpisanych dokumentów, ale to zdecydowanie dobry krok do złagodzenia konfliktu.